In the black lights.
Witam was bardzo serdecznie, z tej strony Maxinho, a przed wami kolejny tutorial. Jak zrobić trampolinę w pierwszej rundzie. Gram z Szymeksem, musicie mieć do tego dwie osoby. No i zaczynamy. Pierwsze, co musicie zrobić, to nabić siedemset pięćdziesiąt punktów. Do tego wystarczy zabić dwóch zombie z noża. Więc to je-, nie jest wcale takie trudne. <laughs> Okej, ja już mam, Szymek też ma, więc otwieramy drzwi. Teraz szukamy części i podchodzimy, żeby nam się wyświetliło, że możemy wymienić. I idziemy, nie możemy biec i klikamy ciągle F, dzięki temu sprawimy, że część będzie za nami podróżowała. Schodzimy z nią na dół. I teraz coś gorszego. Musimy zejść z tą częścią na dół. Czyli stajemy sobie tutaj, nakierowani na tą ścianę, żeby zamortyzować, i podczas spadania ciągle naciskamy jak najszybciej F. Okej. No i jest część na dole. Szymek zrobi to samo. I tak oto zbudujemy trampolinę w pierwszej rundzie. Jest to odkryte przeze mnie. Nie pamiętam już, czy niechcący, czy z-, po prostu zacząłem kombinować. Jak dla mnie jest to przydatne. Używam tego teraz non-stop. O, no i Szymek też to zrobił. Dobudujemy część. No i proszę bardzo, trampolina gotowa w pierwszej rundzie. I to jest tyle. Mam nadzieję, że się wam podobało, że pomogłem. Jeżeli tak, zlajkujcie ten filmik, napiszcie komentarz i zasubskrybujcie mój kanał, jeżeli chcecie więcej takich przydatnych, pomocnych rzeczy. Dzięki za obejrzenie. Trzymajcie się.